Na terytorium Ukrainy wciąż toczy się wojna i wciąż giną ludzie, a w Polsce rozgorzał spór o rosyjską rakietę, która wylądowała z nieznanych przyczyn i w nieznany sposób w lesie pod Bydgoszczą. Minister Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, oskarżył o brak informacji dowódcę rodzajów sił zbrojnych Tomasza Piotrowskiego i zrobiła się wielka afera. Poza tym kampania wyborcza ma swoje prawa i przed nami bardzo mocny polityczny weekend dla partii politycznych, które niezależnie od konfiguracji wewnętrznych kłopotów będą dużo mówić o programie, o tym i o innych problemach politycznych. Już za chwilę będę rozmawiała z moim gościem. Zuzanna Dąbrowska, dzień dobry. A moim gościem jest posłanka Lewicy Monika Falej. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Zaczęłam od krótką listę problemów od sprawy rakiety, bo to dziś jest najgłośniejsza, na pewno najbardziej medialna sprawa. Opozycja mówi o tym, że władza się kompromituje, że minister się nie zachowuje tak, jak powinien, ale zacznijmy od początku. Kiedy pani jako polityczka, jako posłanka na Sejm dowiedziała się, że na terytorium Polski, i to nie na wschodniej jego części, tylko na zachodniej, znalazła się rakieta rosyjska?
No ja dowiedziałam, tak, ja o tej sytuacji dowiedziałam się od posła Jana Szopińskiego, posła Lewicy z Bydgoszczy. I to on mi powiedział przynajmniej 3 tygodnie temu, że właśnie została znaleziona przez grzybiarzy szczątki rakiety tak naprawdę, że wojsko już się tym zajmuje, ale tak to jest, wszystko jest tajne, że dostaje anonimowe informacje od służb, bo nie może niczego się dowiedzieć od właśnie przełożonych, czyli chociażby od pana ministra, który obecnie wszystkie grzechy zrzuca na wojsko, które absolutnie, przynajmniej ze słów kolegi Szopińskiego, miały wiedzę, przekazały tą wiedzę, ale jakimś dziwnym trafem, może właśnie ze względów politycznych, nie trafiła ona chociażby do premiera, czy chociażby do pana prezydenta, który jest przecież zwierzchnikiem sił zbrojnych, więc to jest przede wszystkim olbrzymi skandal. Tym bardziej, że media już nawet pisały o tym, tak jak powiedziałam, przynajmniej te lokalne, bydgoskie, przynajmniej 3 tygodnie temu.
Ale jeżeli pisały media, jeżeli posłowie o tym wiedzieli, to posłowie opozycji, to czy jest możliwe, że nie wiedział minister? Bo z tego, co wczoraj powiedział Mariusz Błaszczak, wynika, że on nie został poinformowany i nie miał wiedzy przez te 4 miesiące, bo rzecz cała wydarzyła się w grudniu, że coś takiego się wydarzyło. Czy pani zdaniem to jest możliwe, czy to jest, tak jak ktoś powiedział, wepchnięcie pod autobus wojska przez ministra obrony?
Ja myślę, że minister obrony pod czołg wepchnął wojsko i tutaj cały też generałów tak naprawdę i cały system, ponieważ jeszcze w zeszłym roku i pan premier ówczesny Kaczyński, też pan minister zapewniali nas, że mamy świetny system obrony przeciwrakietowej i mamy systemy ostrzegawcze, więc okazuje się, że te systemy w takim razie nie zadziałały, jeżeli pan minister twierdzi, że wojsko nie wywiązało się z obowiązku poinformowania o tym, co się zadziało, że niepożądany obiekt latający spadł na polską ziemię. No to tylko świadczy bardzo źle o panu ministrze, a nie o wojsku, bo to oni zapewniali, że to wszystko działa, że mamy taki system, który absolutnie wyłapie wszystkie niepotrzebne obiekty latające na naszym niebem, a teraz się okazuje, że no moim zdaniem szkaluje wojsko i morale teraz, kiedy mamy u sąsiadów wojnę, w wojsku powinny być podnoszone, a nie wręcz zmiatane, bo nie wiem, jak się teraz ci żołnierze czują, którzy wręcz wykonali wszystko poprawnie, zgodnie z zasadami, zgodnie z systemem, jaki funkcjonuje w Polsce, o którym też pan minister Błaszczak mówił, że jest świetny.
Decyzję zresztą zgodnie ze słowami samego ministra i podziałem kompetencji powinien podjąć prezydent, ale na jakiej podstawie mają podejmować? Przecież po to, żeby można było określić, kto jest winien, kto jest odpowiedzialny. No, tu są dwa poziomy. Za nieprzekazanie informacji to po pierwsze, a po drugie za to, że w ogóle taka rzecz się wydarzyła, bo jednak nasze systemy obrony powietrznej powinny przynajmniej dać sygnał, że tak się stało. Więc na jakiej podstawie prezydent ma podejmować decyzję?
Znaczy ja jestem przekonana o tym, że jest tak jak powiedziałam ze słów posła Szopińskiego, ta informacja została przekazana. Niestety moim zdaniem zaważyły względy polityczne, a nie merytoryczne, nie bezpieczeństwo Polek i Polaków, tylko polityka. Polityka, kłótnie w prawicy, że to nie zostało przekazane, więc no niestety to jest wina wyjątkowo.
Pani poseł, w jaki sposób? W jaki sposób, jaką korzyść ktoś miał z takiego wydarzenia, czy też czego się bał i nie poinformował? Bo to nie jest dla mnie wcale jasne.
Znaczy tak, no, tego co mogę podejrzewać, to sytuacja jest następująca. Oświadczono nam, że mamy się czuć bezpiecznie, że Polsce nic nie zagraża, że mamy świetny system, że uzbrojenie, pieniądze, które idą na uzbrojenie, są świetnie wydawane, a tu się okazuje, że jednak jakaś rakieta spadła na terytorium Polski.
Co oczywiście nie jest ani winą Wojska Polskiego, ani też rządzących, tylko po prostu tych, którzy tą rakietę wypuścili w kierunku naszego kraju. No ale to trzeba jasno powiedzieć, jeżeli system nie zadziałał, jeżeli cokolwiek się zadziało takiego niewłaściwego, albo po prostu nie udało się tego obiektu zestrzelić, no to trzeba ten system naprawić, uzupełnić, wyciągnąć wnioski. Ale tu Prawo i Sprawiedliwość nigdy nie chce wyciągać żadnych wniosków, woli zrzucać winę na żołnierzy, którzy pełnią służbę na rzecz kraju i nie ponosić żadnych politycznych konsekwencji. A tutaj jest na takiej zasadzie niestety w Prawie i Sprawiedliwości, że nigdy się nie przyznają do winy, tylko próbują znaleźć kozła ofiarnego, w tym momencie właśnie jednego z generałów Wojska Polskiego i obarczyć go odpowiedzialnością za swoją nieudolność i za brak wyciągania wniosków. Więc dla mnie to jest cały łańcuszek wydarzeń i poszczególnych działań, które Prawo i Sprawiedliwość zawsze wykonuje. Czy to będzie służba zdrowia, czy to będzie przemoc domowa, czy to właśnie będzie nasze bezpieczeństwo związane z obroną naszego kraju.
No właśnie przemoc, użyła Pani tego słowa w kontekście rodzinnym. Cały czas opinia publiczna jest wstrząśnięta tym, co stało się z ośmioletnim Kamilem, z chłopcem, który został skatowany przez konkubenta matki, bo trudno nawet przyznać temu człowiekowi tytuł ojczyma zapewne. Jest złożony projekt poselski, krótki nowelizacji, która mówi o tym, że przemoc domowa powinna być ścigana z urzędu. To jest pomysł kilkunaściorga posłów opozycji. A Rzeczpospolita pisze dzisiaj o systemie brytyjskim, tak zwanym Children Act, który po podobnej tragedii dotyczącej ośmioletniej dziewczynki uregulował zupełnie na nowo sprawy przeciwdziałania przemocy. A panią chciałam zapytać o samorząd, bo mówimy dużo o służbach, o PS-ach, kuratorach, policji, sądach. Jak pani zdaniem, jaką rolę powinny w systemie ochrony ofiar odgrywać samorządy?
Samorządy mają tutaj bardzo dużą rolę. W związku z tym, że akurat złożyłam ustawę w 2021 roku, który mówi o pieczy zastępczej i mówi również o tym, by ułatwiać jednak adopcję i żeby samorząd rzeczywiście był raz, że dofinansowany, żeby miał świadomość, że domy dziecka powinny jednak być zamieniane i ta instytucjonalizacja powinna, że tak powiem, być zamykana tak naprawdę, żeby dzieci trafiały do pieczy zastępczej, do innych form opieki, żeby nie były chociażby w domach dziecka. I tutaj rzeczywiście samorządy mają możliwość reagowania, mają możliwość budowania właśnie zaplecza pieczy zastępczej, ale niestety i przy przyzwoleniu rządzących wolą finansować domy dziecka, których pobyt dziecka to jest przynajmniej 5000 złotych, a w pieczy zastępczej jest to ponad 1000, około 1200-1300 złotych. I naprawdę tych rodzin jest za mało. Samorządy zamiast właśnie nastawiać się na taką pieczę, szukać rodzin zastępczych, wolą finansować instytucje jak domy dziecka. To jest jakby jeden aspekt i to właśnie cały system, tak, o którym mówimy.
No łatwiej. Organizacyjnie jest to łatwiejsze. Bo chciałam jeszcze zapytać o taką diagnozę. Czy pani zdaniem jest za mało chętnych wśród rodzin, wśród par osób, które mogłyby taką pieczę sprawować? Czy władze są za mało aktywne i ustawodawstwo jest niewystarczające oraz te pieniądze, które się otrzymuje jako pomoc przy wychowywaniu dziecka, który trafia do takiej rodziny zastępczej?
Znaczy tak, dla mnie to jest jakby to jest cały system naczyń powiązanych. Z jednej strony mamy 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, który nic nie zrobił, jeżeli chodzi o ustawodawstwo dotyczące dzieci. Są ustawy dotyczące kurateli sądowej, pomocy społecznej, sądów, ale nie ma de facto ustaw, które by chroniły dzieci. I tutaj jest to pole do popisu dla Prawa i Sprawiedliwości, <laughs> chociaż ciężko mi to przychodzi przez myśl, że w ogóle coś takiego zrobią, żeby rzeczywiście ustawy były dedykowane tylko i wyłącznie dzieciom. Wówczas mielibyśmy zupełnie inaczej nastawiony system, nie na rodzinę, która jest tutaj w złotej koronie pokazywana, tylko właśnie podmiotem byłoby dziecko. I wówczas i samorząd, i osoby, które chciały przyjąć dzieci, miałyby zupełnie inną perspektywę. Teraz samorząd woli zatrudniać osoby w domach dziecka, niż oddawać pieniądze osobom indywidualnym czy organizacjom pozarządowym, żeby takie domy rodzinne były tworzone. Jest konkurencja nawet między samorządami, czy dziecko z jego terenu będzie, z jego powiatu będzie u niego, czy też na przykład lepiej, żeby wysłać do sąsiadującego powiatu. Więc polityka państwa bardzo mocno negatywnie wpływa na to, co się dzieje chociażby w samorządach i w naszych po prostu domach, zastanawiając się, czy rzeczywiście jestem gotowa, czy jestem gotowy, czy jesteśmy gotowi do tego, żeby przyjąć dziecko pod nasz dach. Chociażby adopcje, czy singielki, czy single mają prawo adoptować dziecko? Ile kobiet singielek, ile mężczyzn singli adoptowało w Polsce dzieci? No, polityka państwa PiSu jest taka, że zahamowali proces adopcyjny, więc i tak samo dzieje się właśnie z pieczą zastępczą, że jest bardzo mało rodzin chętnych, chociażby ze względów finansowych, by brać dzieci pod swój dach. Więc cały system niestety jest wadliwy, jest nastawiony na instytucję, a nie na dziecko. I to jest podstawowy problem, jeżeli chodzi o zapobieganie, przeciwdziałania przemocy i krzywdzie dziecku. No mamy taką bierną, instytucjonalną bezwładność, jeżeli chodzi o wsparcie dzieci krzywdzone. I to się dzieje. To dzisiaj mamy Kamilka, 2 lata temu mieliśmy inne dziecko i każdego dnia dzieci doświadczają przemocy tylko dlatego, że państwo zajmuje się rodziną, a nie dzieckiem i jego krzywdą.
Czy wiemy, jaka jest skala przemocy wobec dzieci? Są statystyki niebieskiej linii, to znaczy to, co wynika z wpisów do niebieskich kart dokładnie, ale działacze organizacji pozarządowych mówią, że tylko w tym roku kilkanaścioro dzieci straciło życie z rąk rodziców czy opiekunów prawnych. Dlaczego ta wiedza o skali zjawiska jest tak mało dostępna i czy w ogóle istnieje jako taka systematyczna statystyka?
Znaczy, jeżeli chodzi o statystyki, to jest ponad 40% dzieci krzywdzonych jest krzywdzonych przez swoich bliskich w środowisku rodzinnym. 57% to jest przemoc rówieśnicza. I mamy skalę, czyli jeżeli 40% dzieci doznaje krzywdy od swoich opiekunów, chociażby prawnych, mówię tu o rodzicach, ewentualnie konkubentach matek czy konkubentkach swoich ojców, no to to pokazuje, że państwo nie wyciąga żadnych wniosków z tego, co się dzieje. I tak jak powiedziałam, PiS woli mówić o tym, że biologiczna rodzina jest lepsza, niż to, żeby dziecko ratować przed przemocą w tej rodzinie. I kuratorzy sądowi, i pomoc społeczna, i Stowarzyszenie Sędziów Rodzinnych od wielu, wielu lat mówi, co powinno się zadziać w systemie, bo to jest akurat problem systemowy, a nie indywidualnych osób, żeby zmienić tą sytuację. I tutaj chociażby prosta rzecz, związana właśnie z tym, co Państwo dzisiaj opisujecie w swoim artykule, to jest właśnie cały system analizy, jak dochodzi do przestępstwa i do katowania dzieci i jaki jest wynik śmiertelny. To można przeanalizować, można stwierdzić schemat, w jaki dziecko wpada i co się nie dzieje, żeby to dziecko ratować. I to jest system właśnie Wielkiej Brytanii i naprawdę w wielu krajach, które dają szansę na to, że jeżeli rodzina, w której występuje jakakolwiek przejaw przemocy, dysfunkcja, wówczas można przeanalizować i zobaczyć ten schemat, który daje realne niestety szanse, że to dziecko dozna chociażby uszczerbku na zdrowiu albo nawet utraty życia. Ale no, naprawdę wielokrotnie rozmawialiśmy z panią Maląg, organizacje pozarządowe, chociażby Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, Koalicja na Rzecz Rodzinnej Opieki Zastępczej. Ja z tymi organizacjami rozmawiałam, z panią Anną Krawczak, panią Joanną Luberacką-Gruca. Pracowałyśmy właśnie przy tym projekcie, o którym wspomniałam, dotyczący pieczy zastępczej i adopcji. I te postulaty żeśmy przedkładały, że powinien być może adwokat dla dzieci, bo w sądzie niestety rozmowa jest między rodzicem a instytucjami. I kto ma reprezentować interes dziecka? No instytucje? Nie, to powinien być adwokat, który rzeczywiście ma w interesie dziecko, a nie rodziców biologicznych, czy też jakąkolwiek inną instytucję, która podejmuje działania. Więc te tematy i te propozycje rząd ma u siebie na biurku. Organizacje pozarządowe wielokrotnie na wspólnych zespołach prezentowały te rozwiązania.
Ma je też obecny Rzecznik Praw Dziecka. Ma je też obecny Rzecznik Praw Dziecka.
Ja tutaj nie mogę powiedzieć, że my mamy Rzecznika Praw Dziecka. Pani redaktor i szanowni państwo, w Polsce ten człowiek nie może mieć miana ani pełnić funkcji Rzecznika Praw Dziecka. Chociażby po sprawie Kamilka dopiero po iluś godzinach, nawet dniach stwierdził i w ogóle się pokazał, że w ogóle, że jest. I za każdym razem, kiedy ginie dziecko, kiedy jest sprawa nagłaśniona, rzecznik zamiast działać działa już post factum, wyciągając jakieś sytuacje zupełnie nieadekwatne i na pewno nie takie, które przywróciłyby życie czy dziecku. Więc dla mnie naprawdę mówienie w Polsce o Rzeczniku Praw Dziecka to jest fikcja. Tego człowieka po prostu jego dzieła nie ma.
Na koniec chciałam zapytać o kampanię wyborczą i o to, czy Lewica jest już do niej gotowa i kiedy będą gotowe listy, bo nie ma chyba na Lewicy aż tak wielkich napięć, jakie są po prawej stronie sceny politycznej. Od dawna Włodzimierz Czarzasty powtarza, że no moglibyśmy pójść razem z Koalicją Obywatelską, ale jak będzie osobno, to też pójdziemy osobno. Jak pani ocenia ten stan przygotowań? Bo przecież no, musicie się dogadać choćby z Razem.
No myślę, że ja jestem tutaj bardzo pozytywnie nastawiona, ponieważ chyba już 2 lata temu, jeżeli dobrze pamiętam, <laughs> a myślę, że pamiętam, już zaczęłyśmy jako posłanki, jako polityczki Lewicy jeździć po Polsce i rozmawiać z Polkami, z Polakami o problemach, które ich dotyczą. Ponad roku jeździmy również już w szerszym gronie, również z panami i po Polsce i również rozmawiamy. Mówimy o bezpiecznej rodzinie, mówimy o seniorach i rozmawiamy i dostajemy wręcz informacje, co ludzi interesuje, jakie mają problemy i to jest nasza kampania i to jest tak naprawdę to, co robimy codziennie. A codziennie słuchamy ludzi i oni nam mówią, to nie działa, to nie działa i z tymi propozycjami właśnie wychodzimy. Chociażby renta wdowia, która naprawdę okazała się, że problem w Polsce wdów i wdowców jest olbrzymi, niedostrzegany przez Prawo i Sprawiedliwość. I to są konkrety, to są rzeczy, które po prostu ludzi interesują. Bezpieczeństwo. Oprócz...
Konkretnie o listy zapytam, pani poseł. Kiedy będą listy Lewicy, kiedy będzie wiadomo, kto jest liderem, w którym okręgu, jak to jest ułożone?
A jeżeli chodzi o listy, to rzeczywiście Znaczy, tu jeszcze oficjalnie nie mówimy o tych nazwiskach, ale dla nas to jest jasne, że jeżeli poseł czy posłanka w danym okręgu jest liderką czy liderem w swoim okręgu, to będzie również liderem czy liderką na liście. Z Razem też o tym rozmawiamy i mają też świadomość, jak te listy będą wyglądać. I myślę, że tutaj jakiejś <laughs> rewolucji na pewno nie będzie, bo przez te prawie 4 lata bardzo dobrze nam się układa praca w klubie. Więc myślę, że również praca w samej już takiej kampanii przed samymi wyborami również będzie efektywna i efektowna, więc mam nadzieję, że przekonamy jeszcze więcej osób do tego, że Lewica przez to, że wróciła do Sejmu, pokazała, że jest opozycją i partią rzeczywiście merytoryczną. My się zajmujemy sprawami ludzi, a nie rozwalaniem Polski, tak jak robi to Prawo i Sprawiedliwość. Więc liczę na to, że to zostanie dostrzeżone i docenione przy urnach wyborczych.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę i także za tę wyborczą już analizę. Gościem Rzeczy o Polityce była posłanka Nowej Lewicy Monika Falej. Miłego dnia Państwu życzę i pani poseł też.
Dziękuję uprzejmie i idę właśnie na kolejne spotkanie w sprawie chociażby bezpieczeństwa mieszkanek i mieszkańców związanych z więziennictwem. Także do zobaczenia również w moim okręgu elbląskim. Do miłego.